Doszły do mnie echa, słuchy, plotki o tym, że trwa gigantyczna akcja antynazistowska polskich służb policji. Policja weszła do kilkuset neonazistów i osób o to podejrzewanych, zarekwirowała im sprzęt komputerowy, różne inne precjoza, którymi się obwieszają jak choinki, bo im to sprawia perwersyjną przyjemność. No i teraz będą stawiani przed sądem. Oczywiście moim zdaniem pewnie z tego stawiania przed sądem to niewiele wyjdzie, ponieważ w Polsce posiadanie głupich poglądów nazistowskich nie jest karane. Można być sobie nazistą, nie można propagować tego nazizmu, a dla mnie propagowaniem nazizmu to jest to, jak nazista podchodzi do kogoś, kto nie jest nazistą i mówi: proszę pana, pan powinien zostać nazistą, pokochać Adolfa Hitlera i wyznawać jego poglądy. No to jest agitowanie na rzecz nazizmu i to według przepisów powinno być ściganie, a nie to, że ktoś ma perwersyjną przyjemność z tego, że po prostu patrzenie na swastykę robi mu dobrze. A po co jest to robione? Plotki głoszą, że śledczy i dzielni inni funkcjonariusze chcą znaleźć jakieś związki między neonazistami a naszym prezydentem Karolem Nawrockim. Po to, żeby nie dopuścić w ten sposób do jego zaprzysiężenia, wmawiając: o, tu jest ten Nawrocki i on ma tutaj kolegów neonazistów. Ja powiem szczerze, <laughs> że jak znam życie, to pewnie ten Nawrocki to żadnych kolegów neonazistów nie ma. Ale jak oni zaczną szukać tych kolegów neonazistów, to może im się okazać, że co po niektórzy politycy, którzy twierdzą, że są z Niemcami, ale tak z twarzy to wyglądają, jakby byli z rodziny Adamsów, to oni mieli dużo kolegów, którzy mieli kolegów, no i jakieś tam <laughs> związki mogą tam się znaleźć. Ja nie mówię, że są, ale mogą być. No i cała akcja, jak wszystkie dotychczasowe akcje obecnej władzy, może tej władzy wyjść bokiem i czeka nas pewnie jeszcze dużo ciekawych rzeczy. Ja zaznaczam, ja jestem antyfaszystą, antynazistą, uważam, że to są głupie, lewicowe poglądy, szkodliwe społecznie i człowiek inteligentny, tak jak nie powinien być nazistą, faszystą, tak